Witam w najgorszym pokoju do robienia filmów. Zaraz przydepnę słuchawki. I co będzie wtedy? Mam minus 100 kluczy. To co może fashion, fashion, fashion. Zabierzemy się za fashion. Ja ogólnie to nie wiem, a czy pójdę, ogólnie nie wiem, czy to będzie, ale nie wiem, czy pojadę do Olsztyna przez wtedy. KT. Kit. Raczej pojadę, ale nie do kina, nie do tego. No, ale potem do Pucka i tam na amen, można powiedzieć. Fit, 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 fit. No już ucieka mi czas. Fit, fit. Gdzie jest fit? Lace. Gdzie jest Lace? Tutaj. Tutaj się ukryło cwaniactwo. Co za ten? Straciłem 50 tych. Aczkolwiek na jednym takim... Nie wiem, czy znacie YouTube Jala. On tam transmitował ten. Coś podobnego. I on nagrywał między innymi Age of Civilization. To jest zagraniczny YouTuber, więc... No. No i takie coś w sumie lekko podobnego, takie search, to znaczy ten. Trzeba było wpisać słowo jakieś tu z krzyżówki i ten, i trzeba... I jak się znało to słowo, to się wpisywało, tak nie, że znało, tylko strzelało na przykład. Dobra, więcej gadam niż robię. Art, art, art. Nie, poddaję się.
Seal. No przecież ja klikam. Ogólnie to muszę korzystać z jednej myszki, bo w tej się pewnie baterie wyczerpały, czy coś innego zrobiło. Chyba wiedzieliście, jak był ten odcinek w Wigilię, to mi się tak myszka zawiesiła i musiałem z tej komputerowej korzystać, a teraz korzystam z innej rezerwowej. Pin. A dzisiaj mi wypadł ząb, mleczak, który mnie już od dawna wkurzał. Więc fajnie dzisiaj. I to rano jeszcze. Już po spanku. Koła. To już po spa. Kaot. Zmyliło mnie. Gdzie jest tu coat? Dobra, to po przerwie kończymy jeszcze... A nie, dobra. Jeszcze do Brown wrócimy, także... Gdzie się... Witam, ja znów kopyta po przerwie, jednak jednak zrobimy sobie social. Ciekawe, jak sobie z tym poradzimy. A, D, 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 A, D, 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 A, D, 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 dobra, blur, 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 blur. Gif, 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 gif. Load, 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 load. Przed chwilą byłem taki spokojny, teraz jestem jakiś szalony. Zauważyliście to w ogóle?
Dawaj, next level! Klikam i... Tak. Tab. Zoom. Map. GPS. Ja sobie głównie grałem na Xboxie, bo na komputerze były straszne nudy, jeszcze mi lagowało ciągle, więc... Nie lubię grać na komputerze ogólnie teraz, od kiedy dostałem Xboxa. Od kiedy dostałem Xboxa, czyli od wczoraj. Pokeball. Gdzie jest Poke? Gdzie jest Poke? No kur... D. Fun, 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 fun. Gdzie jest tu fun? Ja żadnego słowa nie znajdę. Pin. Nie to znajdę. Fun, Jezu. Poddaję się. No gdzie jest to? Up. Tak, od tyłu. Będziecie mi utrudniać. Like. Pay. Pay. Pick. No gdzie to jest? Dobra, ja już nie kumam tego. No i naprawdę nie mogę znaleźć ani link, ani pik. Coś tutaj jest pomieszane albo coś. Let's play, dobra, without timer, bo ja już nie wytrzymam bez... Dawaj mi pierwszy level bez timera.
No. Spam. PDF. Dobra, koniec, koniec. Już naprawdę, już nie dam rady. Mimo że wygrałem, to i tak mam tego dość. Już zmarnowałem dwie tury na jakieś coś. Jakieś coś dziwnego po prostu, że timer. Wszystko przez ten timer, bo za dużo tego, za dużo. Można bez timera, ale to jest naprawdę. Bez timera to tylko grają nuby. To więc tak, to było na tyle. Widzimy się już jutro, także pa.